Siemanko, dzisiaj będę pokazywał, jak robię drop fade'a na takich bardzo gęstych, kręconych włosach. I tak, tak naprawdę ten fade to jest tylko taki dodatek tutaj, bo na pewno będziemy troszeczkę przycinali sobie te włosy, no ale nie będę się skupiał na, na, na górze, tylko raczej skupimy się na tym samym drop fade'zie, jak to fajnie zrobić, żeby nie było za wysoko, nie? Lecimy z tematem. Będziecie mogli zawsze oczywiście umyć sobie włosy, jak będziecie chcieli. Ja w tym przypadku nie będę mył tych włosów, bo nie ma takiej potrzeby, nawet ich nie będę moczył, tylko delikatnie sobie oddzielę górę od, od boków. I tak jak mówię, no nie zawsze musicie te włosy jakoś mocno yy, nawadniać i tak dalej, bo po prostu zajmie Wam to strasznie długo, w tym <laughs> przypadku akurat, nie? Yy, ale dlatego ja wolę się skupić na, na tym boku, żeby go zrobić ładnie i na konturach z przodu, bo też będziemy je robić. Yy, I później stopniowo sobie tą, tą górę moczyć i, i działać z górą, nie? Mamy ogarniętą, yy, ogarnięty ten podział i to jest taki podstawowy podział, który nam w ogóle yy, da jakikolwiek pogląd. I teraz pytanie, yy, co robimy z tym? Bo są dwie opcje. Trzeba teraz skonsultować to z klientem, ja to też zrobię. Yy, czy chcemy te włosy mocniej gdzieś tam przyciąć? Mówię, w zależności od, yy, od fryzury yy, to, to będzie trzeba przyciąć. Na pewno w tym wypadku trochę to będziemy musieli ogarnąć, bo już jest taki troszeczkę grzybek, ale też ta góra jest tak duża, że ona musi mieć na czym się oprzeć. Także ten, ten w sumie tutorial jest taki unikatowy trochę, bo mało jest takich włosów po prostu, nie? Yy, także sobie będziemy działać i powiem Wam, co będziemy robić. Także dopiero tą część ja sobie zmoczę i będę sobie ją trochę przygotowywał do pracy na maszynce. Też bardzo polecam, żeby na takie włosy nakładać sobie jakąś taką odżywkę w sprayu, bo dużo łatwiej Wam będzie przeczesywać.
Dobra, i mam taką na razie stworzoną nie tyle bazę, co tylko przyciąłem sobie te najdłuższe włosy, które mi przeszkadzały, ale dalej zostawiłem tej długości na tyle, żeby to się fajnie kręciło. I tak naprawdę taka długość mi odpowiada, także tu bardziej chodziło o te włosy na górze. Teraz co sobie zrobię, to postaram się troszeczkę jeszcze skrócić okolice tego dołu, żeby łatwiej mi się tutaj yy, cieniowało maszynką. Dobra, i zacznijmy sobie przy, przy, po przygotowaniu takiego mniej więcej yy, no tej formy górnej, nawet nie tyle przygotowaniu, bo przy tak kręconych włosach ciężko o tym mówić, tylko bardziej starałem się ściąć to, co na pewno mi jest niepotrzebne. To jest taka technika fajna, yy, takie podejście fajne, szczególnie dla początkujących, że zaczynasz od ścinania tego, co ci na pewno nie będzie potrzebne, a później w trakcie strzyżenia zobaczysz, że to zacznie gdzieś tam wychodzić. Także mamy to zrobione i teraz będziemy sobie używać szóstki otwartej i delikatnie zaczynamy wchodzić w te włosy tutaj. I ten drop fade nie będzie jakiś bardzo wysoki. Właśnie chodzi o to, żeby zachować dużo tych włosów, ale też chcemy odświeżyć tego klienta, żeby rzeczywiście poczuł różnicę.
I od razu sobie tutaj pociśniemy z linią zera. Dosyć szybko, ale jakby takie fryzury ja wrzucam w kategorię takiego dziubania, czyli jak masz bardzo takiego niskiego fade'a i bardzo takie mocne przejście do góry, no to według mnie, ja przynajmniej wolę sobie zrobić tą linię zera dosyć szybko i wtedy dopiero działać nakładkami, bo jakbym zaczął robić jeszcze cztery i pół, trzy i tak dalej, to często ten fade wchodzi trochę za wysoko. Także polecam w takich fade'ach y, iść sobie od dołu do góry, bo nie macie po prostu na tyle miejsca na to cieniowanie. Dobra, działamy teraz na otwartej nakładce, tylko tak jak mówiłem, no musicie uważać, żeby nie wyjechać za wysoko. Chcemy się zmieścić na tej przestrzeni, także szczególnie na tym otwartym trzeba bardzo uważać i delikatnie sobie te włosy zacząć cieniować już takim ruchem mocno odchodzącym. Ja polecam sobie zrobić kontury, bo one Wam już wyczyszczą i pomogą zobaczyć ten front, jak to cieniowanie wygląda, jak ta linia zaczyna, zrobi się schludna, nie? Przy takiej długości no to pasuje troszeczkę jeszcze najpierw te włosy skrócić, a później dopiero wchodzić w, z linią.
Yy, uważam, że jest to na tyle, nie wiem, niestandardowe strzyżenie, że nawet nie za bardzo wiem, jak je komentować. Po prostu działam sobie i liczę na to, że wy sobie będziecie patrzeć i coś z tego po prostu wyciągniecie. Yy, Teraz jeszcze zastanowimy się nad tym tyłem, żeby sobie zakończyć ten tył jakimś konturem, a później dopiero przejdziemy do, do tego finalnego cieniowania. Słuchajcie, jakby szkoła, szkoły są różne, każdy robi to inaczej, niektórzy kontury zostawiają na sam koniec. Ja uważam, że po prostu lubię mieć to, to strzyżenie zamknięte w jakiejś ramie yy, i po prostu później je wykańczać, nie? Yy, ale to jest tylko moja jakaś tam prywatna kwestia. Teraz sobie je zakończymy takim, takim czymś, a w najgorszym przypadku można zawsze to wycieniować. Czy tak, czy tak, jakbym robił tapera, to bym docinał do takiej, yy, takiej długości, do takiej wysokości. Ale powiedzmy taki, nie wiem, klasyczny burst fade się kończy yy, czymś takim na samym końcu. Czy to równą linią, czy żeby to nie było jednak cieniowane do samej góry, bo jeśli masz już, jeśli już się tu zaczyna cieniować, no to to się robi takim zwykłym fade'em, i który też nie jest zły, tylko po prostu uważam, że jak robimy drop fade'a, to robimy drop fade'a, nie? Bo tu to już zaczynało, zaczęłoby się to cieniowanie pod, podbijać i brakłoby nam tu włosów. Dobra, będziemy sobie cieniować dalej. I z powrotem sobie wracam do nakładki szóstki i delikatnie te, te włosy od dołu sobie chcę podcieniować.
Dobra, i teraz sobie przytniemy jeszcze delikatnie ten kształt. To można robić na różne sposoby. Można robić freehandem, można robić na y, maszynką na grzebieniu. Ale chodzi mi o takie delikatne tylko zebranie tego kształtu. Nie chcę jakoś mocno tracić całej tej objętości tutaj na bokach.
I tak, teraz przechodzimy sobie do zrobienia tych konturów na froncie, ale też będziemy robić górę, także zmoczyłem sobie górę, tylko tak, takie gęste włosy kręcone, one strasznie piją wodę, także też albo trzeba je te włosy sobie przemyć, albo być cierpliwym z tym moczeniem. I też polecam bardzo mocno odżywki w sprayu, bo rzeczywiście przy takich włosach no ciężko by było je przeczesać. I czeszemy je najpierw palcami, a później dopiero jakimś szerokim grzebieniem i ewentualnie później, jeśli chcemy jeszcze, to jakimś takim wąskim grzebieniem, ale ja raczej nie polecam strzyc aż takim wąskim, lepiej, lepiej szerszym, bo ty, ty, ta dokładność jest nam aż tak niepotrzebna, a to będzie dokładność kosztem szarpania gościa przez całą wizytę po włosach, nie? Mamy tipy dotyczące konturów takich mocniejszych, to przede wszystkim musicie dobrze skonsultować to z gościem, czy on to chce, czy jak głęboko się będziecie wcinać w te włosy i tak dalej, i tak dalej, bo w tym przypadku na przykład, no to te włosy, one rosną aż na czole, także jakbyśmy je zostawili, to by wyglądały nijak, a jak je zetniemy, to przynajmniej przez jakiś czas wyglądają spoko, a później i tak nie przeszkadzają, nie? Także no i te kontury są jeszcze takim tylko dodatkiem, bo tak naprawdę te włosy i tak będą pchane na czoło, także ten kontur będzie delikatnie zasłaniany, ale to jest, mówię, bardziej taka kwestia, wydaje mi się, yy, takiego dodatku fajnego do, do fryzury. Można sobie, wiesz, klient sobie może umyć włosy, zobaczyć, jak to wygląda, yy, czy ewentualnie ułożyć te włosy troszeczkę bardziej do tyłu. I to gdzieś tam zawsze robi, robi różnicę, nie? No bo tak, no nieuniknione jest, że musimy te, te włosy przeczesać, nie? Bo można je na, na sucho gdzieś tam strzyc w postaci takiego bardziej afro, ale przy takiej długości, no, no trzeba je przeczesać porządnie yy, i, i je delikatnie przyciąć, nie? Tutaj przede wszystkim przy takich włosach naprawdę ważne jest regularne przycinanie, bo te końcówki mocno się rozdwajają, one są suche i później jakby bardzo ciężko w ogóle je przeczesać, nie? A chodzi o to, żeby jak to, te końcówki się zdejmie, to te włosy nawet tak palcami później dla klienta są takie przyjemniejsze dużo.
Dobra, widzicie, mamy fajnie zrobiony ten tył. Tutaj ja bardzo lubię przy takich fryzurach bazować mocno na oczach swoich, żeby po prostu patrzeć też, jak to wygląda. Ogólnie wydaje mi się, że w tych czasach o tym się mało mówi, że tak naprawdę najlepszym fryzjerskim narzędziem jest, są oczy, nie? Bo tak naprawdę możesz coś zrobić daną techniką, ale no musisz to sprawdzić później, jak według ciebie to wygląda i wizualnie to ocenić. I często oceniamy tak długość przede wszystkim, na przykład na grzywce, że docinamy sobie na przykład pół centymetra, sprawdzamy, hmm, jeszcze słabo, dotnę jeszcze. I tak, te włosy będę chciał na pewno trochę przykrócić, ale też bez przesady. No wydaje mi się, że spokojnie dołączę je do tych włosów, które już z tyłu mieliśmy przycięte. Tą część mamy fajnie tutaj przyciętą. I teraz to, co będzie leciało na oczy. Przy lokach mm, i ogólnie przy takich grzywkach, nie wiem, jak to nazwać, <laughs> nowoczesnych, odkryłem taką fajną sytuację, że przede wszystkim nie można tych włosów mocno naciągnąć. Bo jeśli wy tak ciągniecie i tu przytniecie, to one się będą za krótkie po prostu. Chodzi o to, żeby delikatnie nałożyć sobie te włosy na palce, ale widzicie, jak nie trzymam. I teraz dopiero je sobie mogę delikatnie przyciąć i wtedy dopiero patrzę, jak to wygląda.
Bo jeśli wy je naciągniecie, to wy tak sztucznie, yy, to jakby na chwilę zmienicie ich położenie i przycinając je w takim położeniu po prostu yy, zgadujecie, jak one się cofną, jak będą wyglądały. A jak sobie tak właśnie delikatnie nałożycie je na dłonie, to macie taką imitację tego, jak to będzie wyglądało, jak rzeczywiście spadnie sobie samo. I robimy to samo z drugiej strony. I teraz sprawdzimy sobie grzywkę. Jak sobie przyciąć grzywkę ogólnie w jakichkolwiek yy, fryzurach? Siadacie tego na chłopa. <laughs> Nie, chodzi o to, żeby od najwyższego punktu na głowie spuścić sobie te włosy wszystkie do przodu i zobaczyć, jak to przede wszystkim wygląda. Yy, I tak. I właśnie mamy te dwa punkty, które, yy, z którymi zakończyliśmy ścinać boki i delikatnie nakładamy sobie te włosy na dłonie i przycinamy ten czubek, <laughs> ten czubek, który powstał. No i teraz sobie sprawdzamy właśnie, jak ta grzywka wygląda i delikatnie do lustra sobie jeszcze ją możemy poprawić, nie? I właśnie chodzi o to, że kluczem przy tych grzywkach jest niskie napięcie. Żeby nie naciągać tych włosów mocno, żeby dać im czas, żeby sobie te włosy spadły.
Dobra, ten tył sobie jednak przyciąłem te końcówki, bo nie podobało mi się to, jak to wygląda. Mamy po prostu wycieniowany ten tył, tak bardziej klasycznie, ale delikatnie. Także widzicie, nie musicie się bać, żeby zmieniać jakieś tam rzeczy we fryzurze w trakcie strzyżenia. To jest normalne. I teraz co zrobić z takimi włosami? Fajnie by było właśnie delikatnie coś na nie nałożyć i zostawić albo wysuszyć dyfuzorem, nie? Yy, już wam pokazuję. Taką najlepszą rzeczą do loków jest takie coś, kantu. Takie coś. Kantu. I to jest taki kremik i sobie to nakładacie. Yy, tylko to ja już tak polecam naprawdę do takich loków, loków, nie? Bo do takich włosów, które chcecie, żeby były lokami, to troszeczkę może być to za ciężkie, nie? I to sobie wgniatacie. Świetnie pachnie. I sobie ciśniecie. Jak coś, to nie jestem sponsorowany, żeby nie było, że jestem jakimś sprzedawczykiem, tylko po prostu ten produkt mi siada.